Dzban czy wahadło? Kierowca samochodu dostawczego nie chciał czekać i zaczął wyprzedzać albo omijać prawidłowo stojące, poruszające się samochody. Zobacz, Marku, co się dzieje. I teraz już na poważnie. Powiedz proszę, ze swoim też takim doświadczeniem, jak potencjalnie niebezpieczny był to manewr?
To był bardzo niebezpieczny, bo pobocze widać, że tutaj jest nierówne.
Mhm.
Środek ciężkości w samochodach dostawczych jest troszeczkę inaczej rozłożony niż w samochodach osobowych, ze względu na to, że zabierają one jakiś ładunek. Nie wiem, czy ten pojazd był pod obciążeniem, czy też nie.
A poza tym są bardzo wysokie.
Natomiast po jego wychyleniach, tak jak to określiłeś, wahadło, chyba to miałeś właśnie na myśli, widać, że jednak był to spory problem z utrzymaniem się na tych wertepach, na tych nierównościach.
Mhm.
W każdej chwili można było przewrócić się.
Rzeczywiście można było się przewrócić?
Oczywiście, że tak, jak najbardziej. I osoby, które oczekiwały na możliwość kontynuowania jazdy na pasie, no były zagrożone w tym momencie przez tego kierowcę. Także tu zagrożenie moim zdaniem wystąpiło realne. I gdyby to nagranie trafiło do policji, powinni wyciągnąć konsekwencje jako realnego spowodowania zagrożenia bezpieczeństwa w ruchu drogowym, a artykuł 86, z którego byłby ten kierowca pociągnięty, przewiduje możliwość zatrzymania prawa jazdy.
Możliwość zatrzymania prawa jazdy. Czasami oczywiście komentujemy te zdarzenia z uśmiechem, ale one potencjalnie zawsze są bardzo niebezpieczne.